Jakbyście się kiedyś zastanawiali, jaka jest najlepsza woda, to oczywiście ta prosto z kranu. Nie, Kicia? No, smacznego. Wiele razy Wam wspominałam, ale ten kot naprawdę jest niereformowalny.
Cześć.
Cześć! Witajcie, witamy Was ponownie na moim kanale, moi drodzy. Mamy dzisiaj dla Was vlog podróżniczy, ponieważ właśnie zbieramy się i jedziemy do...
Budapest.
Jedziemy do Budapesztu jako nasze miejsce docelowe, natomiast dzisiaj odbywamy podróż do
Vienna.
Wiednia. Tak, słuchajcie.
Wiednia?
No. <laughs> Ale ty się nauczysz ze mną. Słuchajcie, jedziemy dzisiaj do Wiednia. Na jedną noc tak naprawdę. Jutro spędzimy tam prawie cały dzień i wieczorem udajemy się do Budapesztu. W Budapeszcie będziemy 2 dni, także robimy sobie taki mini trip i Was zapraszamy na tą podróż z nami.
What is okazja?
Nie ma okazji.
Long weekend.
Długi weekend, taka okazja. <laughs> A zdradzę Wam jeszcze, że słuchajcie, ja nigdy nie byłam w Wiedniu i nigdy nie byłam w Budapeszcie. Mój Józio był i w Wiedniu, i w Budapeszcie. W Budapeszcie, Boże, trudne słowo. W Budapeszcie zresztą mieszkał przez 1,5 roku, więc może później Wam trochę opowiem tą historię. W Wiedniu był przejazdem, bo to jest tylko jakby wiecie, 2 godziny drogi od Budapesztu, więc tam był. A ja nie byłam ani w jednym, ani w drugim, także jestem mega podekscytowana. W ogóle powiem Wam takie typowe dla nas. My o tym, że jedziemy, postanowiliśmy wczoraj. Serio, wczoraj. Rzeczywiście ten pomysł się gdzieś tam zrodził w naszej głowie ze 3-4 dni temu, ale tak sobie po prostu myślimy, no dobra, zobaczymy. I słuchajcie, ja wczoraj sprawdziłam prognozę pogody na weekend w Warszawie. Ma być 1 stopień, maksymalnie 7. I sprawdziłam w Budapeszcie 16, w Wiedniu 14 i słońce, więc nie mało myśląc...
18.
Słucham?
Vienna tomorrow 18.
18 stopni jutro?
Tak.
No to w ogóle jakby wiecie, bezdyskusyjnie jedziemy tam. Zobaczcie, jakie jest słonko. Nie mamy absolutnie żadnego planu. Ja nawet nie wiem, co można w Wiedniu zobaczyć, czy tam w Budapeszcie. Także powiem Wam, jedziemy na totalnym spontanie. Bardzo się cieszę, bardzo się ekscytujemy.
Good, you becoming Turkish.
Józio mi tutaj krzyczy, pewnie go nie słyszycie, że zaczynam się robić turczynką, że nic nie planuję. No tak, jakoś muszę powoli z tym żyć. Słuchajcie, 7 godzin drogi przed nami, także nie mała podróż. Właśnie powolutku się zbieramy, ale zanim się zbierzemy, to przed chwilą przyszła do mnie przesyłka, także pokażę Wam, co w niej było. Słuchajcie, jesteśmy dosłownie na 10 minut przed wyjściem z domu i właśnie przyjechał kurier z moją przesyłką. Więc otwórzmy wspólnie moją nową torebkę od Polene.
Słuchajcie, torebkę, którą zamówiłam, zamówiłam miesiąc temu. Ja na nią czekałam. Ja już jakiś czas, słuchajcie, zastanawiałam się nad tą torebką i naprawdę bardzo ją chciałam. Natomiast ona na moment, kiedy ja je oglądałam, była dostępna w czterech kolorach. Była dostępna w kolorze czarnym, brązowym, takim koniakowym, czyli kolejny odcień brązu i taki jasny, w takim jasnym, szarym kolorze. I tak, czarnej torebki nie chciałam, brązowe mi się nie podobały i została tylko ta jasna szara, która bardzo mi się podobała. Natomiast jak już przymierzałam się do tego, żeby ją kupić, no to słuchajcie, no zrobiła się jesień, tak sobie pomyślałam, że no nie chcę mieć szarej torebki na jesień, bo to był taki bardzo letni kolor. No i tak jakby trochę się wstrzymałam z tym zakupem, po czym któregoś wieczoru rozmawiałam sobie z Józiem i Józio mówi: słuchaj, niedługo masz urodziny, zamów sobie tą torebkę, bo ciągle o niej gadasz. I słuchajcie, ja wtedy weszłam na stronę i tego dnia pojawiły się 4 nowe kolory, więc po prostu jak dla mnie. Nowe kolory niestety były wyprzedane, więc no to była taka trochę smutna informacja, ale wiedziałam, że już coś tam się rozszerzyło w tej gamie kolorystycznej, więc będę miała szansę zamówić kolor, który mi się podoba. Z tych 4 nowych kolorów bardzo spodobały mi się dwa. Jedną, którą kupiłam i druga, która była takim, powiedziałabym, kolorem takim beżowym, takim kawowo-beżowym, coś takiego. I w sumie zastanawiałam się między tymi dwiema. No i słuchajcie, mija jeden dzień, wysłałam Józiowi link do jednej i do drugiej. Powiedziałam: Józef, nie mogę się zdecydować, czy kupić tą, którą wzięłam, czy tą właśnie w tym kolorze takim cappuccino. I słuchajcie, wiedziałam, że obie torebki są wyprzedane, były out of stock. I Józio mi odpisał i napisał mi, że bierz tą, czyli tą, którą kupiłam, i wysłał mi link do tej torebki, czyli jakby przekopiował link z tej mojej wiadomości. I ja weszłam w ten link i słuchajcie, w tym momencie ta torebka była gotowa, jakby możliwa do zamówienia. Przysięgam Wam. Ja po prostu nie dowierzałam w moje szczęście. Od razu ją zamówiłam i co więcej, w ogóle wieczorem tego samego dnia już znów była out of stock. Natomiast to moje zamówienie było pre-orderem, czyli te torebki jeszcze nie wyszły na rynek, ale mogłam je zamówić w takiej jakby wersji przedsprzedażowej. I miałam od razu informację, że będę czekała na nią do końca października do wysyłki, więc jakby liczyłam się z tym, że będę czekała ponad miesiąc, no ale wiecie, miałam kupioną, czekałam sobie. Torebka miała wyjechać z magazynu wczoraj. Natomiast, Jezus, jakie wczoraj, torebka miała wyjechać z magazynu jutro, natomiast ja wczoraj o 20 dostałam SMS-a z informacją, że torebka właśnie opuściła to centrum dystrybucyjne w Sewilli w Hiszpanii. Ja wiedziałam, że one są produkowane w Hiszpanii. No i że przewidywany czas dostarczenia to był kolejny poniedziałek, więc myślałam, no dobra, no rzeczywiście, no 4 dni, no bo zanim ona z tej Hiszpanii przyjedzie. Słuchajcie, dzisiaj rano dostałam SMS-a, twoja torebka zostanie dostarczona dzisiaj.
2 godziny później trzymam ją w rękach. Słuchajcie, ona jechała, jest godzina 14, słuchajcie, więc tak naprawdę od 20 wczoraj do 14 dzisiaj przyjechała tutaj z Hiszpanii do Warszawy, do mnie. Ale koniec już tego gadania. Oczywiście torebka jest marki Polene, to jeszcze Wam tylko pokażę. I otwieramy ją razem. Słuchajcie, jeszcze jej nie otwierałam, jest całkowicie zafoliowana, także pierwsze wrażenie już Wam pokażę. Po pierwsze mamy tutaj informację, jak możemy ją nosić. 1000 razy już to widziałam w internecie, więc nawet nie będę się tutaj skupiać. Tak, i ja zamówiłam ten model Cymy. Nie wiem, jak to się czyta, nie mam zielonego pojęcia, to chyba jest po francusku, więc nie będę się tutaj ośmieszać. Zobaczcie, jeszcze zafoliowana. Więc otwieramy sobie razem. Słuchajcie, jestem tak podekscytowana, jakby to po prostu był... <gasps> Już ją widzę. Po pierwsze mamy, słuchajcie, taki no woreczek, wiadomo, przeciwkurzowy. Jezus Maria, jaka jest przepiękna. Boże. <gasps> Oto ona. Czy wy to widzicie? Jezus, już ją zakładam na rękę. Boże. Czy wy to widzicie w ogóle? Powiem Wam, że ten kolor mi się bardzo podoba. Właśnie tak jak mówię, trochę się nad nim zastanawiałam. Uważam, że jest naprawdę strzałem w dziesiątkę, jeżeli chodzi o ten sezon. Jest trochę mniejsza niż spodziewałam się, że będzie, bo ona jest jakby w dwóch rozmiarach, właśnie w tym i w troszeczkę większym. I jak tak patrzyłam sobie w internecie na dziewczyny, które mają tą większą torebkę, to rzeczywiście wyglądała na taką naprawdę, naprawdę ogromną. Natomiast ta jest taka, no idealna, po prostu wielkościowo idealna. Także słuchajcie, wyjmuję tą folię ze środka. Czy tam inne gąbeczki. Tutaj w środku jeszcze mamy, słuchajcie, taką sakiewkę. Także Jezus jest przecudowna. Naprawdę jest, słuchajcie, przecudowna. Boże, kocham ją już. Naprawdę, w ogóle nie jest duża, wygląda świetnie. Tak z daleka będę musiała się Wam pokazać, ale jestem, no, zachwycona. I można ją, słuchajcie, nosić na dwa sposoby, bo można ją też nosić tak. Także ona wtedy jest taka troszeczkę większa, ale ja sobie póki co zostawię tak. Także słuchajcie, moja nowa torebka jest już zapakowana. Idealny timing, w którym przybyła. Pokaż wszystkim swoją stylówę na podróż.
Comfortable.
Tak, słuchajcie,
7 hours driving now.
mój mąż jest dresem. On uwielbia taki styl, co nie?
I know, most comfortable.
No, uwielbia, mówię Wam, uwielbia, więc on jak tylko ma okazję, to właśnie wygląda tak.
W ogóle Józio wczoraj do mnie mówi, jak się pakowaliśmy, weź sobie koniecznie jakieś eleganckie ubrania. I on sobie, słuchajcie, wyprasował koszulinę. Ja też sobie wzięłam koszulę. Natomiast tak się trochę śmiałam, co ty chcesz mi się oświadczyć, czy co?
Co? Świeć.
Do you wanna propose? Bo powiedziałeś, że mam nałożyć ładne ubrania. To już jesteśmy po ślubie, głupku, po ślubie.
No.
<laughs> Co to za jakieś niespodzianki?
No, nie rozumiałem.
To co ty chcesz, taka kolacja romantyczna?
Tak.
Z żoną?
Tak.
Uhuhu, dobrze, dobrze. No, także słuchajcie, nawet ubrania sobie wzięliśmy, tak jak wam pokazywałam, eleganckie. Mamy już tutaj spakowaną torbę, jedną, drugą. I w sumie jesteśmy prawie gotowi. Trzeba jeszcze nakarmić kotki. Oczywiście <laughs> jeden już atakuje wszystko, co dostał, no bo przecież nie będzie jadł jakieś 10 minut, może zgłodnieć. No i teraz wyjeżdżamy.
Co robisz?
Proszę się tutaj nie naśmiewać, słuchajcie, robię kanapki, bo jak prawdziwa matka.
For what?
Słuchajcie, bo mamy 7 godzin drogi i jest jedna rzecz, której ja absolutnie nienawidzę. To jest, jak jesteście w trasie i jesteście bardzo głodni i jedyne miejsce, do którego możecie zjechać, jest za 70 km na przykład. I jest to stacja benzynowa, na której nie ma absolutnie nic dla was do zjedzenia, bo uwierzcie mi, jak nie jecie mięsa, to wcale nie jest tak łatwo zjeść coś ciepłego na stacji benzynowej. Więc ja po prostu nienawidzę. Będziemy mieć kanapeczki i nie będzie tego problemu.
No.
Poza tym to też usprawni nam drogę, nie będziemy musieli się zatrzymywać. Mądrze przemyślane.
Bardzo mądry jesteś.
No.
Ale jakiej kanapki?
No, czyszczę lodówkę, więc mamy serek ziołowy z nerkowca, kozi ser i troszeczkę ogórka. <laughs> I tyle.
You're cleaning fridge, tak?
Tak, dokładnie. Czyszczę lodóweczkę, no. Niby tylko na łącznie 3 dni, ale zobaczcie, to jest wszystko nasze. Mam walizkę z ciuchami. Tu spakowaliśmy sobie dodatkowe kurtki, bo bierzemy po dwie kurtki, bo wiecie, w Polsce będzie bardzo zimno, tam nie będzie tak bardzo zimno. Tu mamy dodatkowe buty i tu jeszcze jakieś tam kosmetyki, reszta rzeczy, która nie zmieściła się tu. Także powiem wam, dwie osoby, a pakujemy się zawsze, jakbyśmy na drugi koniec świata jechali, co?
Może go this one.
Nie, i ty też nigdy nie będziesz miał. <laughs> No to jedziemy w trasę. Ach, jeszcze bym zapomniała, tu oczywiście nasze piękne, wyprasowane koszule, moja kurtka i kanapeczki. Kanapeczki mają swój fotel. Także jadą. No a ja tutaj. I moja piękna nowa torebka. Podoba ci się moja torebka?
Bardzo.
Tak? Ale nie kłamiesz?
Nie, no coś ty.
No to super, ja też ją lubię. Moi drodzy, nawigacja ustawiona. Jedziemy do Wiednia. Ach, nic nie widać, tak, tu będzie dopiero zobaczycie. 7 godzin. Najwcześniej będziemy tam o 21. Także jedziemy. Na drogę też spakowałam nam, słuchajcie, kawę w tym kubku, który wam pokazywałam dość niedawno. Mega się sprawdza. No i wzięłam jakieś ciasteczka, żeby nam osłodzić troszkę.
Ale piękna jesień, co? Tylko słońca brakuje.
It's not that cold now.
Nie, nie, nie jest tak zimno, ale no nie ma słonka.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
O, słuchajcie, pierwsze utrudnienia. Ile przejechaliśmy? Kilometrów z 70-80 i słuchajcie, już się zrobił korek. Także coś się chyba wydarzyło na autostradzie. Mam nadzieję, że nic poważnego. No, słuchajcie, trochę tu stoimy, więc jeszcze nie wiemy, co się stało. No, zakładamy, że wypadek, no bo jesteśmy na środku tej drogi ekspresowej. Natomiast słuchajcie, nie straszne nam to, ja i tak jestem bardzo podekscytowana. Dzisiaj i tak na wieczór nic nie planowaliśmy, to znaczy nie planowaliśmy ani zwiedzania, ani nic, więc wiemy, że po prostu jedziemy do Wiednia, śpimy w Wiedniu i tak naprawdę zaczynamy naszą przygodę dopiero jutro. Co to za trąbienie? Co on robi?
Yeah. Idiot.
Boże drogi. Słuchajcie, samochody się rozłożyły na dwa, żeby przepuścić ewentualną karetkę, jakiś koleś sobie środkiem <laughs> jedzie. Boże drodzy, ci kierowcy nie przestają mnie zadziwiać, naprawdę. No nic, chciałam wam tylko powiedzieć, że jestem bardzo podekscytowana, tak jak wam się już zresztą mówiłam w domu, nie byłam nigdy w Wiedniu, także nawet nie wiemy, czego się spodziewać. Ja sobie wczoraj wieczorem zapisałam trochę jakichś tam knajpeczek, coś tam na śniadanie nam znalazłam. Jest jedna taka kawiarnia, to mówiłam ci, Józio, co? Jest taka kawiarnia, która jest takim bardzo...
Which one?
No w Wiedniu jest taka kawiarnia w takim starym budynku.
No.
Więc bardzo bym tak chciała pójść. No i chyba w Budapeszcie będzie mnóstwo takich miejsc, co? No, także powiem wam, jestem bardzo, bardzo podekscytowana. Mamy nadzieję, że będzie warto tam jechać, bo tak jak mówię, no jest to kawał drogi dla nas. 7 godzin z Warszawy do Wiednia. Będziemy wracali z Budapesztu 9 godzin, także no nie mały szmat drogi. No ale z drugiej strony, wiecie, jesteśmy we dwoje kierowcami, więc zawsze możemy się zamieniać. No bo dla jednej osoby jednak taka trasa byłaby obciążająca. Ale
Nie, from Budapest direct to Warsaw is not 9.
jest 9, sprawdzałam dzisiaj.
Tak?
Tak. Ale ty jedziesz póki co jak najdłużej, co?
No. As always.
Wziąłeś sobie dresik, żeby ci było wygodnie, to będziesz jechał. No ty lubisz jeździć, to już tak nie narzekasz tak bardzo, co? No, to dobrze. Co tu się stało, Józefcio?
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts Running wild.
Kochani, kochani, pierwsza większa przerwa, znaczy nie była ona taka długa. Szybka toaleta, 3 minutki, ale kupiliśmy sobie, słuchajcie, miętową herbatkę. Ale wydaje się, jakby była w ogóle północ jakaś, jest 17:30. Tak. Słuchajcie, minęliśmy niedawno Katowice, także mamy jeszcze chyba około 2 godzin do granicy z Czechami. A łącznie, zaraz sprawdzam, 4 niecałe godziny. Także prawie w połowie drogi <laughs> jesteśmy. Prawie, prawie, prawie. Chyba to muszę wyłączyć już, co? No, powiem wam, że jedzie się dobrze. Spodziewaliśmy się trochę większych tłumów. Jest naprawdę, naprawdę okej. Józio się jeszcze nie chciał zamienić, to dobrze.
Jeszcze nie dużo.
Jeszcze nie, ale ja sobie teraz, słuchajcie, z bagażnika wyciągnęłam książkę, także ja się teraz odcinam od mojego małżonka. Może nawet sobie podrzemię trochę i będę gotowa na jazdę później, także taki jest plan. Ale w ogóle pokażę wam, jak jest ciemno i jest naprawdę bardzo creepy. No zobaczcie, jak z jakiegoś po prostu horroru prawie, że. No niby tam świateł jest trochę na autostradzie, ale zobaczcie tutaj. Tu nic nie ma, pola kukurydzy i tyle. I nic więcej, także... Aha, i tirki jeszcze. Gdzie jesteśmy? Zabrze. Także witamy w Zabrzu albo w
Say hi to people from Zabrze.
Tak, witamy, pozdrawiamy ludzi z Zabrza. Słuchajcie, słuchajcie, zajechaliśmy właśnie na ostatnią stację przed granicą i Józio właśnie tankuje samochód do końca, jakby do pełna, żebyśmy mieli, wiecie, pełen bak. A ja tymczasem poszukuję winety dla nas. W ogóle chyba nie widzicie mnie. Może będzie lepiej ze światłem. Powiem wam, że jak jechaliśmy, kiedyś pokonaliśmy tą trasę z Polski do Turcji, to właśnie wtedy odkryłam, że kupowanie tych winet przez internet jest mega, mega proste, także zobaczymy, czy mi się uda. Winety Czechy.
It was really 100 zloty.
Mówiłam! Dzisiaj, słuchajcie, przed wyjazdem z Warszawy zatankowaliśmy samochód do pełna, no i teraz widzieliśmy, że mamy, wiecie, nie ubyło nam tego paliwa aż tak dużo, ale mówię do Józia, słuchaj, zatankujmy teraz w Polsce, przynajmniej jakby wiemy ile zapłacimy, nie będziemy się martwić. I tak patrzyliśmy, ile mieliśmy tego zużycia. I Józio się mnie pyta, jak myślisz, ile zapłacimy? Mówię, no pewnie za 100 zł. I teraz przyszedł do mnie i mówi, że wiesz, że to naprawdę 100 zł wyszło. Dobra, znalazłam. E-winety Czechy. Dobra. E-winety Czechy to 20, 20, 24. Kup winetę do Czech. Jezus Maria, 26 zł? Czy kogoś tu powaliło? To dużo. Na jeden dzień? Czekajcie, sprawdzę inne strony. W sumie nie wiem, ile ta wineta kosztowała ostatnio.
Wszędzie jest 40. Wybierz pojazd. Co my mamy? My mamy diesel, więc co? Paliwo standardowe. Nic nie kumam, słuchajcie, nic nie rozumiem. Dobra. No i w sumie nie wiem, czy powinnam kupić winetę za... Słuchajcie, jeden dzień wineta kosztuje 44 zł, a na 10 dni 59. Ale będziemy wracać. Tylko ja nie wiem, czy my z Budapesztu będziemy wracać tą samą trasą, bo nie jedziemy przez Wiedeń. O, takie trudne decyzje. Czekajcie, sprawdzę sobie trasę. Budapeszt do Warszawa. Chyba nie powinniśmy jechać przez Czechy, wydaje mi się, tylko przez Słowację, Koszyce i tam jakby wjechać od strony Lublina, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale nie, pokazuje nam, że powinniśmy jechać tak samo. No dobra, słuchajcie, to ja w takim razie kupuję na 10 dni. 60 zł zdzierstwo. Pum, pum, pum. Musimy później jeszcze kupić winetę w Austrii i winetę na Węgrzech. No. To ja, a, poszło. Słuchajcie, prawie się nacięłam, bo tutaj klikałam sobie z wami tą stronę do wykupienia winety i dopiero na podsumowaniu było napisane, że to 60 zł to jest część składowa, 46 kosztuje mnie wineta, a 14 czy tam 13 płacę za serwis. Więc wygooglałam, co to za serwis i okazało się, że po prostu ta strona internetowa to pobiera. Więc znalazłam czeską stronę internetową, taką, wiecie, rządową, gdzie się kupuje winety i kupiłam właśnie tą winetę za 46 zł, więc 13 zł w kieszeni, kochanie. Możemy sobie kupić kawę jutro na przykład. Słuchajcie, uważajcie, nie dawajcie się naciąć, bo ci pośrednicy to zawsze kłamią. Dobra, już dostałam maila chyba, że mamy. Uwaga, uwaga. A, i jeszcze słuchajcie, w międzyczasie naklikaliśmy hotel, także mamy też już hotel w Austrii. Także jesteśmy całkowicie przygotowani. Hotel mamy 15 minut drogi spacerem od w ogóle centrum Wiednia. Także jest, słuchajcie, szansa, pokazuje nam teraz, że będziemy na 21:40, więc już no późno. Natomiast jest szansa, że może jeszcze dzisiaj, wiecie, pójdziemy na jakiś taki mini spacerek. Czekaj, confirmation of payment. Pokażcie mi wineta. Mamy. Do 9 listopada możemy jeździć po czeskich autostradach, Józefcio, wiesz?
To super.
No. Także mamy ekstra 3,5 godziny drogi jeszcze przed nami, także no jesteśmy idealnie w połowie drogi.
No.
A, spoko.
Czeska Republika!
Witamy! No i teraz trzeba sprawdzić, ile tu można jeździć, Józefek, bo ja nie wiem.
Ja też nie.
50 w mieście, 110 na niebieskim i 130 na zielonym. Interesujące. Witamy w Czechach! Moi drodzy, właśnie wjechaliśmy do Austrii. Mamy godzinę 21, mamy troszeczkę obsówki i około godziny do Wiednia. Także już bliżej niż dalej. Co? Czuć austriackie powietrze?
Jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie. Ale mówiłeś, że asfalt taki trochę lepszy. <laughs> O, jesteśmy w Austrii.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna
Moi drodzy, zgadnijcie, kto właśnie wjechał do Wiednia. To my, tak, nie mylicie się. Jesteśmy kilometr od naszego hotelu. Nie wiemy jeszcze, jak rozwiążemy sytuację parkingową, bo mamy nadzieję, że znajdziemy jakiś parking pod hotelem. Jest też opcja parkingu jakby na samej tej posiadłości hotelu, natomiast jest to bardzo drogie, chyba kosztuje 25 euro. <coughs> Ojejku. Za cały dzień. Także mam nadzieję, że coś znajdziemy. Mieszkamy blisko centrum, mówiłam wam, spacerkiem 15 minut od właśnie tego, takich najbardziej popularnych atrakcji turystycznych, także wydaje nam się, że lokalizacja jest ok. Natomiast nawet jak nie jest ok, to wiecie, jesteśmy tutaj tylko jedną noc i jutro wieczorkiem uciekamy do Budapesztu, także nic się nie stanie. Jesteśmy już w hotelu, dostaliśmy, słuchajcie, pokój na ostatnim, 7. piętrze, także spodziewam się czegoś wyjątkowego, zobaczymy. Idziecie z nami. 701. 701 tutaj. A, słuchajcie, nie spodziewajcie się. Tam, baby, tam. Nie wiadomo, czego zapłaciliśmy 200 zł za ten hotel, także nie są to jakieś... Pomożesz mi?
A. Musisz wsadzić tu kartę i będziemy oglądać.
Wow, it's like
O, duży! No i słuchajcie, nie jest tak w sumie strasznie.
Dasiek.
Mamy łazieneczkę z wanną. Uhu. Józefek. O, jesteśmy na poddaszu. No i całkiem spoko. Łóżko. Ale mamy jakiś widoczek. Widok na... W sumie tam jest jakiś park, wiecie? Więc nie jest najgorzej. Ej, no. Całkiem powiem wam, jest spoko. Powiem wam, że trochę inaczej sobie wyobrażaliśmy ten przyjazd do hotelu, bo zakładaliśmy, że jeszcze będziemy mieć energię, co nie? Chodźcie do mnie, że będziemy jeszcze mieć energię, robić nie wiadomo co.
Tired jestem.
Słuchajcie, padamy. Po prostu padamy. Ja marzę o tym, że się przebrać w piżamkę i pójść spać w przeciągu 20 minut. Jest chwila po 22, natomiast naprawdę chyba pójdziemy spać, a jutro od rana zwiedzanko. No, także dziękujemy wam za tą trasę i jutro zapraszamy was na film z Wiednia. Pożegnasz się?
Aha.
<laughs> Słuchajcie, ja powiem wam hit. Szykujemy się właśnie do spania, bo jesteśmy padnięci. Pokażę wam, co ja nam spakowałam, ponieważ ja zajmowałam się pakowaniem absolutnie wszystkiego. Słuchajcie, nawet pilnik spakowałam, nawet, nie wiem, pensetę, no wiadomo, jakieś perfumy, jakieś rzeczy. Józio miał jedno zadanie do zrobienia, ponieważ po mnie mył zęby, więc poprosiłam go, że jak skończył myć zęby, żeby spakował szczoteczkę z pastą. No i uwaga, Józio, powiedz wszystkim, co się stało.
Co się stało?
No, czego zapomniałeś spakować? Powiedz wszystkim.
I didn't forget. I didn't even touch it.
No.
I was not asked to pack it.
Miałeś jedną rzecz do spakowania. Jedną.
Dobra, you buy it, man.
No, ciekawe kiedy. Oh, więc tak, słuchajcie, spakował swoją szczoteczkę, ale nie wziął pasty do zębów. Więc nie mamy czym umyć tych zębów. Ja właśnie wymyłam sobie zęby suchą szczoteczką. Nie polecam, nie pomaga. Trochę mi rzeczywiście wyczyściło te zęby, ale wiecie, jak pachniecie cały dzień bez mycia. No, to jestem ja właśnie. Więc jutro rano Józio będzie miał zadanie znaleźć nam pastę do zębów. O 7:00 wstajesz jutro. O 7:00. <laughs> Masz karę. No, także super. Słuchajcie, ja nawet, no naprawdę wszystko, nawet sobie, no wszystko popakowałam. On miał jedno zadanie.